Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana.
Dzień dobry, panie pośle.
Witam serdecznie.
Pomyślałby ktoś, że pan jest europosłem z Pomorza. Pan tak Bruksela, Śląsk, Warszawa, to Pomorze tak po macoszemu traktowane.
No, jaki gorzki ton od razu na, na wejście, ale odrobinę.
Nie, tam zaraz.
Na pewno takie słowa mogą mieć miejsce, bo coś w tym jest. Natomiast chcę powiedzieć jedno. Znaczenie regionalne i pochodzenie w, w tych wyborach ma naj, najmniejsze znaczenie. Ma znaczenie, ja tego nie kwestionuję. Natomiast no, największe ma w wyborach samorządowych, to musimy wiedzieć. Poza tym to wszystko podlega ocenie. Wszyscy o tym wiedzą i każdy to ocenia. Nie jest łatwo startować w okręgu innym, przecież tego nie ukrywajmy, za to się jakąś tam cenę płaci, ale na szczęście w ogóle społeczeństwo polskie jest dość otwarte. Ja spotykam się tam na Śląsku, bo też trzeba to od razu wyjaśnić, dlaczego tak w ogóle to wygląda. Jesteśmy nową partią, partią, która nie ma żadnych dotacji z budżetu. Powstała ad hoc po wyrzuceniu nas z PiSu. To nie jest łatwe i Śląsk, który ma cztery miliony sześćset mieszkańców, jest potężnym okręgiem i musimy tam wystawiać no, najsilniejszą ekipę i to każdy zrozumie, nawet Pomorzanie.
No, słowo najsilniejsze jest tutaj chyba adekwatne, bo okazuje się, że to nie pan będzie otwierał tam listę, tylko e, zawodnik wagi cięższej, czyli
Zresztą, zresztą do, do, dosłownie i w przenośni, e, tak, no, nie było to dla mnie łatwe, e, to nie była łatwa decyzja, ja się na to zgodziłem też, bo tu to, to trzeba wyraźnie powiedzieć, e, ale, ale nie, myślę, że najlepsza od Cymańskiego, od Ziobry i Adamka i wszystkich razem wziętych jest Solidarna Polska.
Tomasz Adamek. Adamek lepszy od Cymańskiego?
Ja naprawdę przez wiele, wiele lat byłem i jestem zwolennikiem polityki bardziej społecznej i ta partia jest potrzebna Polsce, to są może mocne słowa, ale najważniejsze, najważniejszy jest interes partii i moje osobiste ambicje, kariera i, i nie ukrywajmy, euromandat to, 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 to jest po prostu coś, co jest przedmiotem marzeń bardzo wielu polityków, ale nie było dlatego mi łatwo, ale zrezygnowałem dlatego, że uważam, że start Adamka, człowieka stamtąd, człowieka, który jest bardzo dobrze kojarzony w środowiskach górników, społeczności na, na, na tym województwie, pomijając jego charakter, bo nie jest doświadczony w polityce, tego nie ukrywa i to bardzo łatwo jest atakować.
Ale czy Europie też? Bo pracował.
Ale myślę, że z pozycji naszego powodzenia ten, ten układ jest najlepszy, optymalny, że on będzie tę listę prowadził, a ja na drugim miejscu też będę brał udział w dyskusjach, w debatach i będę jeździł, bo zapowiadamy mocną kampanię.
Dobrze, panie pośle, e, tylko czy e, Tomasz Adamek do końca rozumie, na czym polega e, praca e, i istota Parlamentu Europejskiego? Bo jak słyszę, że on idzie do tego parlamentu, by się skupiać na obronie życia, na e, m, zatrzymaniu ataków na Kościół i będzie walczył z powszechnym grzechem, To po to są te wybory?
Tylko pani redaktor trzeba też powiedzieć, bo pierwszy jego wczorajszy wywiad, on powiedział, że to jest jego jakieś przesłanie, natomiast powiedział o emigracji. Powiedział o sytuacji ilości ludzi młodych, bo sam mieszka za, za granicą, ale ma okazję z tym się spotykać. Mówił o obronie śląskich kopalń. To jest jedyny kandydat na Śląsku, który pracował w kopalni. To jest człowiek, który miał bardzo trudne, twarde życie, osiągnął ogromny sukces w sporcie. I proszę pamiętać o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy, o czym niektórzy zapominają czasami nawet w telewizyjnych, w radiowych programach. Mianowicie, że poseł powinien mieć orientację ogólną, natomiast jest przede wszystkim reprezentantem. Wiedza w Parlamencie Europejskim, ale i w polskim wymaga ogromnych umiejętności i wiedzy eksperckiej. Przecież poseł musi umieć myśleć i musi mieć orientację. Natomiast korzystamy z wiedzy fachowej. Nie da się podejmować uchwał bez analiz, bez opinii eksperckich i on ma być reprezentantem tego województwa, a sędziami w tej sprawie są wyborcy. Ważne, żeby przed nimi nic nie ukrywać, natomiast muszę go bronić i protestuję przeciwko takim nieładnym żartom, które się pojawiły, nawet złośliwością.
No dobrze, ale... Mhm. A pan,
To jest takie niskie. Oczywiście nie, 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 mo- nie można ukrywać. Ocena człowieka w, w akcie wyborczym jest sumą jego wad i zalet. Wyborcy dowiadują się i musimy, niczego nie ukrywamy. On staje tak jak na ringu, staje przed ludźmi i mówi: okej, zobaczcie, taki jestem, taki jestem.
a pan też uważa, panie pośle, że, homosek- że homoseksualistów trzeba leczyć?
No nie jest jego atutem. To nie jest pogląd odosobniony, trzeba szanować ich i trzeba im zapewnić pełnię praw. Natomiast ocena, czym jest homoseksualizm, każdy ma prawo mieć do własnych poglądów.
Znaczy, pytam, czy pan się zgadza z tym, co mówi Adamek, że homoseksualistów trzeba leczyć?
Obowiązują pewne...
O pańskie zdanie pytam.
Ja, ja nie jestem lekarzem. Moim zdaniem to nie jest przesądzone. Ja czytałem opracowania, różne opinie i wydaje mi się, że są osoby, które się rodzą z taką skłonnością, ale są osoby, które się stają takimi. Ja patrzę jako ojciec, mam trójkę synów i dwie córki i wydaje mi się, że promocja homoseksualizmu bardzo często powoduje, że osoby, które nie muszą i nie, nie musiałyby być, stają się nimi właśnie przez środowisko, przez kontakt, przez z różnych powodów. Ale to nie jest kluczem ani tej debaty, ani być albo nie być
Dobrze, to mam mhm. inne pytanie. Czy Solidarna Polska, ponieważ ważne są duże okręgi, żeby mieć jakby y, duży wynik, odpuszcza sobie takie regiony, na przykład jak Pomorze?
Tomasza. No nie jest kwestia odpuszczania. Tak krawiec kraje, jak materiał ustaje, Boże Święty. Nie, nie jesteśmy partią, która działa przez wiele lat. Powiedziałem, nie mamy ogromnych środki, też mają znaczenie na promocję. Dysponujemy określoną ilością swoich członków, sympatyków i wystawiamy tak, jak możemy. Kierujemy się przy tym, podkreślam, pewnym racjonalnym podejściem, bo musimy też myśleć oprócz tego. Mówimy o tym, nie ukrywamy i prosimy, i na to liczę, na surową, ale rzetelną ocenę.
A to, że jeszcze wrócę do Adamka, o tym swoim kandydowaniu, kandydowaniu mówił w Radiu Maryja, to znaczy jakieś zbliżenie Tadeusza Rydzyka z Solidarną Polską
Nie, od razu powiem, on przed kilku laty, już kilka razy miał okazję, był zaproszony, rozmawiał o życiu swoim na Śląsku, o swojej drodze na, na szczyt bokserski.
bliższe?
Był zapraszany, cieszył się sympatią i cieszy się nadal, ale to nie ma żadnego odniesienia do spekulacji, bo tutaj niektórzy próbują pytać, a co z PiS-em, a tego, czy to nie jest. Nie.
No, ostatnio media donosiły, że tam jest akurat nie największa przyjaźń teraz pomiędzy prezesem.
Jego relacje, jego... Yy, ale my patrzymy na siebie, on też tu zachowuje dużą klasę, nie odpowiada na zaczepki, na ironię. A to, czy ta decyzja była dobra, najlepiej świadczy reakcja konkurentów, którzy nie potrafią powiedzieć nic więcej, tylko na złośliwości, uszczypliwości i wytykanie mu tego, że nie ma doświadczenia, że, że nie ma wiedzy politycznej. To była odważna decyzja. Jak to będzie ocenione, pokaże urna wyborca, wyborcza. Jesteśmy spokojni. Ja z nim będę w kampanii uczestniczył i, i, i jest bardzo ciepły człowiek. Myślę, że proszę pamiętać, że czego brakuje. Jest wielu świetnie wykształconych ludzi, jest wielu ludzi, którzy mają doświadczenie. Natomiast wydaje mi się, że tak jak w życiu, w polityce polskiej i w ogóle, brakuje również ludzi z charakterem, ludzi, którzy nie kłamią, mówią po prostu nie przez skala kłamstwa, manipulacji w polskich mediach, pani redaktor, to jest przerażające. I można mówić, i jestem przekonany, że ten człowiek mi tym zaimponował. Ja myślę, że wielu ludzi to dostrzeże też. On ma poglądy może radykalne, on też nie obnosi się wiarą, ale daje świadectwo. Tak, to jest człowiek wierzący, on o tym mówi otwartym tekstem, ale nie jest żadnym bigotem. To, to jest taki prawdziwy. Powiedziałem, jego życie jest dobrą podpowiedzią, dlaczego on właśnie taki jest i dlaczego osiągnął sukces.
Panie pośle, mam inne pytanie. Dlaczego doszło pana zdaniem do katastrofy smoleńskiej i jaka była przyczyna tej katastrofy?
Pani redaktor, no nie chciałbym w ogóle, już jestem tym zmęczony. Powiem szczerze, dlaczego? Nie wiem. Ja jestem bardzo analitycznym i, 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 i moje życie i moje, mój umysł jest to, że w sprawach twierdzenia, zwłaszcza w przypadku katastrofy, żeby coś powiedzieć, trzeba być pewnym. To jest pierwsza uwaga. E, śledztwo musi się opierać na, musi być wyzbyte emocji e, i musi być bardzo precyzyjne i na zaufaniu. E, mam przekonanie, że w sprawie katastrofy smoleńskiej nie było ani spokoju, e, ani zaufania. E, wyniki sondaży są tragiczne. Można nawet powiedzieć, po co ta polityka? Zróbmy dwie partie. Jedna się nazywa zamach, a druga nazywa się wypadek. I sprawa jest jasna. Wielu ludzi dzisiaj już ma pewność, nie, nie mając wiedzy szczegółowej, ma pewność, że był zamach, inni mają pewność, że zamachu nie było. Natomiast uważam, że odpowiedzialność za ten stan rzeczy ponosi wiele środowisk, ale główną Przyczyną jest skandaliczna postawa rządu, który zrobił bardzo dużo i do dzisiaj robi. No przecież jeżeli teraz ktoś czyta, muszę się zdenerwować, jeżeli ktoś czyta, że, że prokuratura wojskowa się spiera z prokuraturą generalną, czy można zamknąć śledztwo, bo są dowody, czy nie, no to proszę pani, co ma mówić słuchacz Radia Gdańsk?
Mhm. Ale to jest rząd? Prokuratura to rząd?
No przepraszam, no przecież nie ja mówię, ja mówię no przecież,
Czy oddzieliliście prokuratora, prokuratora od ministra sprawiedliwości? Jest niezależny.
no nie, no ale pani redaktor, można powiedzieć, że, że aż.
Tak niezależny, że aż.
Dobrze pani powiedziała, no, dobrze pani powiedziała. I prokuratura wojskowa też nie, wszystko jest, a, a, ale poza tym inne rzeczy. No przepraszam, od samego początku brakowało pieniędzy na badania. Tu mamy Politechnikę, mamy A G H, mamy, mamy znakomite uczelnie w Polsce.
A gdzie brakowało pieniędzy?
Czy, czy... A niech pani się spyta Tuska. Dlaczego miliona złotych zabrakło, żeby zrobić pomiary materiałowe, eksperymenty, również dynamiczne, żeby się pan...
Ja pierwszy raz słyszę, że nie było pieniędzy na jakieś badania.
A to proszę, a proszę, to proszę do źródeł sięgnąć, pani redaktor, to kosztuje. Ja przynajmniej analizując dokładnie, w pewnym momencie się bardzo tym interesowałem, ale już jestem zmęczony. Przecież tych, tych materiałów, e, dyskusji jest tyle, to ja to mówię, który powinienem to wszystko chciwie czytać, analizować i teraz tutaj klepać się, mądrzyć. Przecież to jest temat bardzo profesjonalny. Proszę pani, co pani, czy ktokolwiek wie, czy samolot może ściąć brzozę, czy nie. W tej sprawie już jest jeden ekspert, drugi, profesorowie. Ja nie, nie biorę niczyjej strony i nie umywam rąk, żeby było jasne, bo to jest sprawa prestiżu, wiarygodności. Ale zaczynam się obawiać, nie chciałbym tego może powiedzieć publicznie czy w radiu, że kiedykolwiek to będzie rozstrzygnięte, nawet po zmianie rządów, ponieważ czas pracuje na niekorzyść. Uważam też, że Rosjanie z zimną krwią, nie chciałbym tego powiedzieć, ale to podejrzenie się narzuca, że w interesie Rosji i w interesie dwóch największych partii jest utrzymywanie tego stanu. Wyjaśnienie tego katastrofy, gdyby ono było rzeczywiście i wszyscy się by zgodzili, zamyka temat. A tak są dwie potężne partie w swoim żelaznym uścisku i to trzyma, to trzyma politykę.
I mówi pan, że Jarosławowi Kaczyńskiemu i PiSowi nie zależy na wyjaśnieniu sprawy?
To, to jest... Absolutnie tego nie mówię. No proszę pani, to by był za, za, zarzut poniżej, komu, komu powinno najbardziej zależeć, bliskim ofiar. Jest to poza dyskusją. Natomiast ja powiedziałem też tutaj, proszę, bardzo ważne słowa. Ja nie zarzucam nikomu, ale taka myśl przykra, straszna się narzuca, że ta katastrofa jest politycznie też wykorzystywana. Nie chcę tego twierdzić, ale jak inaczej zrozumieć wypowiedzi, często sprzeczne, kiedy widać wyraźnie, mówi się tak, no to nie jest zamach, ale jest to wydarzenie z udziałem osób trzecich. No ja potrafię dokładnie, precyzyjnie słuchać i czytać. Natomiast powiedziałem jeszcze raz, natomiast Rosji zależy na tym, żeby Polska była skłócona, żeby Polsce była, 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 Polsce była awantura, bo słaby sąsiad to, to dobry sąsiad. Dzisiaj świat jest bezwzględny.
A my tym, tym Smoleńskiem i Ukrainą dojedziemy do wyborów do Parlamentu Europejskiego do dwudziestego piątego maja?
Nie, nie wiem, mam nadzieję, że, że będzie jednak miejsce na spokojną rozmowę na temat, co chcemy, bo nie czy Unię, tylko jaką Unię chcemy, bo jest o czym dyskutować i myślę, że również apelowałbym, nie będzie łatwo, może i nam też, żeby siebie tak nie atakować.
Po prostu mamy sytuację trudną, dzieje się bardzo niedobrze niedaleko naszych granic. Rosja przecież też skandal się do dzisiaj nam nie wydała kluczowych dowodów i twierdzi, że jakieś tam śledztwo. Wie pani, to po prostu jest, można tak mówić, głupkowi, ale każdy człowiek słuchając, to, to widać tego potężnego niedźwiedzia, który z zimną krwią zabiera Krym, demonstruje. Jeżeli Polska nie będzie silna gospodarczo, nie będzie miała własnej armii, oprócz tego NATO, bo historia nas już nauczyła, co znaczą sojusze, ale przede wszystkim, żeby była mniej skłócona. I o tym to mówię, bo przy katastrofie widać, bo tutaj widać, że...
Ale dobrze, ja, ja chętnie się nad tym skupię. Pan mówi silna armia i jeszcze więcej nakładów na armię. Pan, który tak y, często powtarza, że dla pana tak ważna jest polityka społeczna, to więcej na armię, a mniej na te dzieci niepełnosprawne, które były w Sejmie ostatnio?
A, a e, e, doskonałe pytanie, mówię jako oficer rezerwy. Pani redaktor, wojnę wygrywa i przegrywa kto? Rezerwa. Jestem rezerwistą, pięćdziesięciodziewięcioletnim, ale nawet dzisiaj, gdyby doszło do nieszczęścia, nikt tego nie chce. Nikt nie mówi, żeby przywracać służbę zasadniczą. Natomiast to, że mam trzech synów, a dwóch ma ponad dwadzieścia lat i że oni nie mają żadnego pojęcia, żadnego pojęcia, proszę pani, o zachowaniu na polu walki, nie mieli szkolenia strzeleckiego, nie mają elementarnego przeszkolenia, że w tamtym roku w Polsce przeszkolono, uwaga, dwa tysiące sześćset rezerwistów. Wie pani, co to jest? To jest skandal i to jest dywersja. Ja mogę wysłać, gdyby nie doszło do nieszczęścia, bo każdy młody człowiek, ojciec, bo tak się, tak to wygląda, proszę pani, na front, ale nie do rzeźni, na, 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 na pewną śmierć. To jest ogromne zaniedbanie. To jest mój pogląd, ale skonfrontowałem go z zawodowymi wojskowymi. Tu nie chodzi o nakłady na wojsko, bo to one muszą być przejrzane. I jak wydajemy, jaka jest sprawność tych F szesnaście, ale jaka jest naiwność. Jeżeli ktoś twierdzi, że my mamy obronę w NATO i mamy w zawodowej tylko armię, to po co w ogóle rezerwę? To zlikwidować rezerwę, proszę pani. Proszę pani, zlikwidować.
Rozumiem, że ta rezerwa jest na jakieś okoliczność.
Przepraszam, same rakiety, wojsko i AWACS nic nam nie da. My musimy mieć przygotowaną, sprawną, krótką. Tak jak robi wiele państw. Chodzi, mi nie chodzi o wielkie wydatki, tylko o racjonalne wydatki. I albo robimy, mamy my system obronny, albo nie udajemy go.
Czyli wracamy do szkolenia wojskowego. Co najmniej przysposobienia obronne.
Odsyłam również do... Li- tak, i proszę spytać, każdy, kto mnie słucha w tej chwili, wie, o czym mówię. To nie jest tak, że ja chcę podwajać, potrajać. Nie jestem idiotą. Natomiast przyjrzyjmy się, jakie są wydatki i przyjrzyjmy się, czy my nie jesteśmy dzisiaj bardziej bezbronni niż w trzydziestym dziewiątym roku.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.